To jest, to jest Devona. To jest ma, maluteńką, tak, trzydniowy zarost.
Po raz kolejny w Tomaszowskim Muzeum odbywa się pokaz kotów rasowych, współorganizowany Supreme Cat Club z Łodzi. Pokazy organizujemy rokrocznie z kilkoma przerwami w grudniu w okolicach Mikołajek i zazwyczaj około dwudziestu pięciu do trzydziestu pięciu kotów jest prezentowanych. Każda hodowla ma swój numer i ci, którzy chcą, mogą zagłosować na kocią indywidualność. Zawsze są około godziny siedemnastej jest losowanie kociej indywidualności, jest to nagroda publiczności dla hodowli. I oczywiście z osób, które losowały na wygranego kota, również jest losowanie nagrody. Także serdecznie zapraszam do godziny siedemnastej, wtedy będzie ogłoszenie konkursu, a pokaz kotów trwa dzisiaj do godziny osiemnastej. Z atrakcji jest jeszcze mikołajkowy kiermasz książek i konkurs na przepiękną, najpiękniejszą kolorowankę wykonaną przez najmłodszych uczestników dzisiejszego pokazu, czyli dzieci. Można zauważyć, że w przypadku pokazu kotów właściwie najliczniejszą grupą zwiedzających są dzieci. Stąd też wiele atrakcji, bo oprócz tego, że dostają różne e, znaczki, e, to jeszcze dostają nagrody za udział chociażby w kolorowaniu. Nie muszą pracy oddawać, ale mogą kolorować i wtedy dostają nagrody. W odróżnieniu od innych wystaw typowo muzealnych, ta wystawa jest jednodniowa. Ta wystawa jest przygotowywana przez współorganizatorów, czyli Supreme Cat Club, i właściwie montowana jest kilka godzin przed pokazem i jest to wystawa żywych obiektów, czyli wspaniałych kotów. No i dzisiaj o osiemnastej wystawa się kończy. Ale jest to na pewno wydarzenie, które e, pozwala też przyjść i zwiedzić wystawy stałe. I to oczywiście jest też atrakcją, bo wiele osób dawno nie było w naszej placówce, a troszkę się zmieniło.
Na pokazie jesteśmy pierwszy raz, ponieważ dopiero zaczynamy naszą przygodę z hodowlą. Kotki mamy majkuny, w tym momencie mamy dwie koteczki, dziesięć dziewięć miesięcy i koteczka małego cztery i pół miesiąca. Pochodzę z Sulejowa i z Sulejowa przyjechałam do Państwa. Są bardzo przyjazne człowiekowi. Takie kotopsy troszeczkę, przyzwyczajają się bardziej do człowieka niż do miejsca. Towarzyszą człowiekowi we wszystkich czynnościach, lubią pieszczoty, lubią dzieci. Bardzo przyjazne stworzenia. Jechałam na pokaz tym razem do Radomska i zakochałam się w tej rasie. To było moje pierwsze spotkanie z tą rasą. Zakochałam się bez pamięci i po dwóch miesiącach już miałam pierwszą kotkę. W tej chwili mamy tak, dwie koteczki i kota. Czekamy, aż dorosną, ponieważ to są wszystko jeszcze dzieci. Nasza hodowla nazywa się drakolandia kropka p l.
Magdalena Sepkowska, przyrodnik Muzeum w Tomaszowie Mazowieckim.
Sławomir Wilczyński, przedstawiciel Supreme Cat Klubu Łódź.
Jesteśmy współorganizatorami pokazu kotów rasowych, który kolejny raz u nas w muzeum ma miejsce.
Pani pytała, który raz to jest. Naprawdę nie jesteśmy w stanie powiedzieć, ale to jest chyba ósmy albo no dziesiąty raz.
Ósmy.
Jest to dosyć już taka no cykliczna impreza, no coroczna praktycznie. Jest tu koło czterdziestu kotów, około no dziesięciu ras. No przeważają oczywiście majkuny, ale są też dewony, są ragdole, są szilkilreksy, są bengalskie koty, są brytyjskie koty, norweskie, z tego co pamiętam, tam też jest jeden. Także jest tutaj taka no, paleta tych kotów, które dla każdego coś no miłego. Może
Impreza cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem. W zeszłym roku było ponad tysiąc sto osób. Podejrzewam, że powtórzymy wynik z zeszłego roku.
ten sukces, tak, tak, tak.
Trudna organizacja, tym bardziej, że dobrze nam się współpracuje już od wielu lat.
Tak, tak, nie jest to trudne, natomiast jak dwie osoby chcą, to czy dwa związki chcą, to, to już jest bardzo fajnie, można to sobie spokojnie zrobić z radością dla ludzi i, i w sumie dla wystawców też, bo są, mają czym się pochwalić swoimi osiągnięciami. Odpowiadamy na pytania ludzi, jak hodować, jak, jak karmić, jak pielęgnować. Myślę, że ta wiadomości ludziom się przydadzą. Jest mi bardzo niezręcznie, bo ja hoduję akurat ragdole i, i, kapi, no, no i polecam no ragdole, ponieważ to jest rasa specjalnie wyhodowana Dla ludzi starszych i właśnie dla małych dzieci, dla ludzi, którzy nie lubią no, kotów, które no tak lapidarnie mówiąc biegają no, po lamperiach. No, to są raczej koty spokojne. Myślę, że ale na pewno znajdzie się wiele innych ras. Z dużych ras to są majkuny, które też są spokojne. Brytyjczyki są bardzo miłe. Naprawdę jest sporo tych ras. Trzeba po prostu przyjść, obejrzeć, zdecydować. No każdemu no polecam, żeby miał, żeby miał jak jakiegoś no kotka. Kot to jest naprawdę bardzo fajny no, przyjaciel domu.
My jesteśmy prawie co roku w Tomaszowie na pokazie od, od wielu lat. Jestem hodowcą mejkunów. To jest wspaniała rasa. Popularnie mówią na nie kotopieski, ponieważ są mimo gabarytów wielkich, chociaż to jest młoda koteczka, czteromiesięczna, są bardzo przyjazne, potrafią aportować, reagują na swoje imię. Naprawdę przemiła rasa, którą każdemu polecam. O, tu jest młoda koteczka czteromiesięczna, bardzo taka zabawowa, chociaż mówię, to jest jeszcze maluszek. Dorosły kocur potrafi dziesięć kilo ważyć. Jesteśmy z Łodzi, <laughs> jak większość tutaj nas. Ja osobiście mam jedenaście w domu takich piękności, tylko dorosłych. Niektóre są już w emerytalnym wieku, więc są kastratami. Niektóre są hodowlane. E, tutaj na pokazie zapraszamy też maluszków na konkursy związane z kotami. Dzieciaszki odpowiadają na, na, na różne zagadki, dostają nagrody, z czego bardzo się cieszymy, bo są bardzo mądre dzieci. Wszystko wiedzą, potrafią nawet zaskakiwać człowieka.